Teraz zaczyna się prawdziwe życie w ogrodzie, ponieważ będę miał problemy. Ale zdawałem sobie w stu procentach, żebyście wiedzieli, że aż byłem ciekawy, czy będę miał problemy w życiu prywatnym yy, za to, że poruszę jakiś temat. No bo w ostatnich odcinkach poruszyłem temat, no że wcale nie trzeba być bardzo przystojnym mężczyzną, wystarczy być szefem mafii, mieć masę pieniędzy i wpływów i kobiety takiego mężczyznę uwielbiają. Ko- są kobiety, które po prostu takiego mężczyznę to mają marzenie, by w życiu, w życiu z takim być. No i teraz tak. Nie powiedziałem tego, że są, są takie wszystkie kobiety, tylko powiedziałem historię. I wiedziałem, że prędzej czy później jakaś kobieta się do mnie odezwie z pretensjami, że gadam głupoty. Nie chcę tutaj, kochani, tworzyć żadnych yy, konfliktów, ale wiem, że też taki kanał jest na YouTubie, który opowiada właśnie takie podobne historie dla mężczyzn, by się troszeczkę tych kobiet nauczyć, się zrozumieć i on też ma problemy, że kobiety bronią po prostu, tak jak to się załóżmy powie, że no są przypadki, że z nieprawego łoża, no to kobiety się oburzają, że one nie są wszystkie, tak. I przeważnie jak kobieta tobie mówi, że ona nie jest taka jak wszystkie, jak inne, Boże, ile to czego, za każdym razem to człowiek słyszy. Ile razy yy, yy, kto słyszał, nie, nie jestem taka jak inne, czy jak wszystkie. Napisała do mnie na prywatnym koncie yy, koleżanka, znajoma. Matko, obejrzałam właśnie twój ostatni filmik na YouTubie. Kurczę, a miałam cię za normalnego faceta. Odpisałem he he he. Ja nie wiem, co się z wami mężczyznami dzieje. Napisałem, czytam to na żywo, napisałem wczoraj, ale stwierdziłem, że takie czytanie na żywo da wam więcej emocji, więc ciekawe co tam pisałem, już nie pamiętam. O matko, to taki temat do filmiku, nie bierz na poważnie. No i dobrze napisałem. Te wasze podchody, robi z kobiet interesowne zołzy. No, czyli broni. Nie robię z kobiet interesownych zołz. Tylko po prostu powiedziałem, taki temat poruszyłem, no, że są takie przypadki. Przecież nie jesteście jak wszystkie inne. Wrzucając wszystkie do jednego koszyka. O, sam sobie powiedziałem. A nie wszystkie kobiety są takie same. A po drugie, w dużej mierze to, jakie są dziś kobiety, jest wynikiem waszych mężczyzn, podejścia do was, kobiet. No. Czyli rzeczywiście mężczyźni psują rynek, bo są mężczyźni, którzy, dla których kobieta tylko tak zrobi, oni wszystko zrobią dla niej. No ale ona i tak y, będzie pożądała tego, który y, na pewno nie jest taki, który y, jak piesek. Trudne do nauczenia.
To tylko filmik, napisałem ja, to tylko filmik. I przemyślenia i tak dalej. Niepotrzebnie się oburza z minką. No i dobrze odpisałem chyba, uważam. Ale ja jestem wyluzowana. Po prostu uważam, że pewne słowa nie są na sprzedaż dla sławy oglądalności. A idź ty, hehe. Napisałem, ja myślę inaczej. No masz prawo, a ja mam prawo komentować, skoro umieszczasz w sieci takie słowa i pod twoim nazwiskiem. Okej, napisałem i taką minkę wysłała. No! Więc tyle na dzisiaj. Możemy sobie zdać sprawę właśnie, że tak bywa. Jeśli... Ale nie dostałem żadnego y, negatywnego komentarza. Dwa filmiki ponad dwieście wyświetleń mają, jeden i drugi po sto. Żadnej łapki w dół. Dobrze przyjęte. Mam nadzieję, że nie rozumiecie. Nie rzucam wszystkich do jednego wora, tylko poruszam historię, przypadki. Pozdrawiam. O, możecie zasubskrybować, zostawić łapkę w górę, łapkę w dół, to co zawsze mówię. Cześć, do usłyszenia.